Warownia?
Warownia powstała z potrzeby stworzenia miejsca wyjątkowego. To nie tylko, nie tylko mury, które Państwo widzicie, nie tylko dekoracje, jest to przede wszystkim restauracja.
No a oprócz tego, że, że ktoś przyjeżdża tu coś dobrego zjeść, co tu jeszcze idzie robić w ogóle?
Oj, na pewno tutaj nikt nie będzie się nudził, dlatego że warownia jest miejscem, które jest stworzone dla wszystkich. Zarówno dla tych najmłodszych, którzy harcują chociażby po naszym nietuzinkowym placu zabaw, jak i dla tych starszych dzieci czy młodzieży, którzy pod naszym okiem mogą nauczyć się chociażby tańca średniowiecznego albo fechtunku, jak również poznać tajniki historii, dlatego że u nas można poczuć historię wszystkimi praktycznie zmysłami.
O. Jedno jest pewne, jak ktoś tu przyjedzie, to na pewno się nie będzie nudził.
Oj, na pewno nie.
Pokosztuje pysznej kuchni. Przyjeżdżajcie do warowni.
Zapraszamy.
Popróbujcie dobr- dobrego jedzonka, ale przede wszystkim tej, tej świetnej atmosfery. Kochani ludkowie, pięknie było tutaj w Pszczynie, pięknie w warowni, serdeczni ludzie. Jakbyście chcieli sobie to wszystko przypomnieć, zajrzyjcie na stronę programu w w w kropka raczka gotuje kropka t v p kropka p l.
Brać tego pana!
E, zróbcie też zdjęcie, kopię, czy wam wyszła i poślijcie na, na, face, na Facebooka.
I w dyby go! Obiecać musisz, że do nas, że do nas jeszcze wrócisz i co dobrego nam ugotujesz, bo pono wszystkim dzisiaj smakowało.
Chyba nie mam wyjścia.
A nie wypuścimy cię stąd, dopóki obietnicy wszyscy nie usłyszą.
Kochani ludkowie, no nie mam wyjścia, muszę sam przyjechać jeszcze raz. Trzymajcie się, na razie.
Zapraszamy do warowni.
Ała!
Rączka gotuje, rączka gotuje. Lewa wymiesza, prawa robi test. Rączka gotuje, rączka gotuje. Tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
Sponsorem programu była polska sieć handlowa Lewiatan.
Lewiatan, twój dobry sąsiad.
Jedz, pij i życia używaj. Dań godnych rycerskiego stołu życzy Warownia Pszczyńskich Rycerzy z Pszczyny.